Cześć! Kogo tu ja widzę? Moich widzów. Szósty odcinek z tej świetnej serii Need for Speed Most Wanted prezentacja. Dziś y, zaczynamy sobie literkę B autem Bac Mono ulepszonym na maksa. Oczywiście przypominam też, że filmy będą trwały teraz y, tylko dziewięć minut, ponieważ od nowych plików dźwięku w komórce zabrakło mi pamięci, była wielka katastrofa, ble, ble, ble. I odeszło mi trzy minuty. Uda się ten film odrobić. Uda, pewnie. Teraz jedziemy szybko po autostradzie. Przyspieszamy sto kilometrów we czterysta nitro. Nie zauważyłam tutaj policji. I jak dobrze pamiętam, to będzie punkt podmiany tego auta, do którego zaraz, gdy będzie możliwość, wsiądziemy. Ale tymczasem ulicy jest wąska i będzie zatrzymanie. Chyba pierwsze zatrzymanie, które widzieliście. Przepraszam za odbicia, ponieważ w ciemnym ekranie takie odbicia da się zauważyć. No a teraz musimy jeszcze raz ruszać. Przejdziemy przez rurę. Rurosy. A rurosy to pyszne danie pingwinów z Madagaskaru, które przysparza nieco problemów.
To już inna część y, mojego kanału, ale teraz zajmijmy się prezentacją Baka Mono. Samochód dla mnie dobry, ale prędkość maksymalna jest trochę słaba. Nie oczekiwałam czegoś jak dwieście pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt. I na platformę i przez rurę przyjedzie. Miniemy i pojedziemy tu. Wczoraj pomyślałam sobie życzenie i życzenie było takie. Chcę mieć wszystkie dodatki w tym N F S-ie. Zaraz sobie zmienimy też trysk nitro pro, tyle tego pro i tyle tych pro, a w końcu jest za pro. Hmm. Dużo dodatków. Dużo aut z dodatków. Nawet na tej trasie. Jeszcze Lamborghini Diablo gdzieś tu był. Marzenie się nie spełniło dziś. A to wielka szkoda, bo chciałabym zajrzeć z wami na lotnisko. Tu jest wielka szkoda. No, krak. Miała zmienić na modyfikację pro auto. Znajomość Easy Drive'a powoduje właśnie tak, że ja tak szybko go obsługuję. A teraz, żeby szybciej się dostać na miejsce, w którym podejrzewam, że jest punkt pakietu Mobile Legends, to ja.
Właśnie jest punkt tego pakietu, ale komputer nie wiedział, że ja chcę go znaleźć. Chytry ten komputer. Jeden. Nie mówię, że gram na P C, ale komputer konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt. A teraz czas bić rekord. Rozpęd. A tu widzicie, trochę duży. A ponieważ tu jest warsztat. A teraz jedziemy bić rekord. Ale się nie udało. Nie wracajmy tutaj, tylko jedźmy dalej. Następny rekord znajomego. Lecz chyba też nie do pobicia. O, po, policja nie zauważyła. Wielki styl jazdy to powoduje. A teraz w następnym odcinku spotkamy się z Bentleyem Super Sport I S R. A teraz zobaczcie, jak jeżdżę. Do zobaczenia. Cześć!